Mając dziewięćdziesiąt dziewięć lat, widziałem całe kraje upadające gospodarczo więcej razy, niż większość ludzi jest w stanie sobie wyobrazić. Wenezuela nie stanowi wyjątku. To po prostu kolejny rozdział w powtarzającej się historii, gdy rządy ignorują podstawową arytmetykę. Większość patrzy na kryzys i dostrzega wyłącznie tragedię. Warren i ja nauczyliśmy się dekady temu dostrzegać coś innego. Brutalnie oczywiste szanse dla tych, którzy dysponują kapitałem, dyscypliną i silnym żołądkiem. Ale jest coś, czego nikt nie chce usłyszeć. Zarabianie pieniędzy w czasach kryzysu nie polega na współczuciu ani moralności. Chodzi o zrozumienie, że chaos jest bezwzględnym dystrybutorem bogactwa, przekazującym je od nieprzygotowanych do przygotowanych. A jeśli uważasz to za chłodne, witaj w rzeczywistości, którą obserwuję od stulecia. Obserwuję ten schemat powtarzający się od czasów Wielkiego Kryzysu. Widziałem niemiecką hiperinflację z lat dwudziestych, która w ciągu tygodni zniszczyła całe fortuny. Widziałem azjatycki kryzys z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, który unicestwił gospodarki wydające się solidne. Widziałem, jak Argentyna upadała trzykrotnie w ciągu pięciu dekad. Widziałem, jak Zimbabwe zamieniło biliony w papier toaletowy. I za każdym razem historia jest identyczna. Większość jest sparaliżowana, modląc się, by ktoś rozwiązał problem, podczas gdy zdyscyplinowana mniejszość działa metodycznie i pomnaża majątek. Różnica nigdy nie polegała na szczęściu. Było to przygotowanie spotykające się z okazją. Większość uważa, że kryzysy niszczą wartość. Błąd. Kryzysy jedynie transferują wartość. Kiedy wenezuelska inflacja osiągnęła milion procent rocznie, każda osoba posiadająca lokalną walutę widziała, jak jej oszczędności wyparowują w ciągu tygodni. Ale ktoś był po drugiej stronie tych transakcji. Ktoś kupował realne aktywa po śmiesznych cenach. Różnica? Większość myśli o walucie. Zdyscyplinowani myślą o realnej wartości. Nazywają to zarabianiem na cudzym cierpieniu. Ja nazywam to nieuchronną arytmetyką. Ktoś zawsze płaci cenę za fiskalną głupotę, a ktoś zawsze na tym zyskuje. Jeśli nie ty, to ktoś inny. Warren i ja spędziliśmy sześćdziesiąt lat na zrozumieniu tego w Berkshire. Spójrz na matematykę, którą niewielu ma odwagę obliczyć. Mieszkanie w Caracas, które w roku dwa tysiące czternastym było warte dwieście tysięcy dolarów, można było kupić za piętnaście tysięcy w roku dwa tysiące osiemnastym.
To nie jest zniżka. To zniszczenie dziewięćdziesięciu dwóch procent kapitału, tych, którzy się nie zabezpieczyli. Większość Wenezuelczyków próbowała przetrwać, wymieniając boliwary na żywność bez rezerw w twardej walucie. Nieliczni, którzy mieli oszczędzone dolary, fizyczne złoto lub bitcoin, mogli kupić całe nieruchomości za cenę używanego samochodu. Oto zasada, której nauczyłem się podczas wielkiego kryzysu. Kryzysy nie ostrzegają, ale zawsze nagradzają tych, którzy się przygotowali. Większość czeka, aż kryzys minie, aby działać. Inteligentni działają, gdy wszyscy inni są sparaliżowani. Pozwól, że pokażę ci, jak w praktyce działa matematyka hiperinflacji. Wyobraź sobie, że w roku dwa tysiące piętnastym miałeś odłożone dziesięć tysięcy dolarów. Większość Wenezuelczyków miała swoje oszczędności w boliwarach w lokalnym banku. Powiedzmy, że ktoś zaoszczędził równowartość dziesięciu tysięcy dolarów w boliwarach. Kiedy inflacja zaczęła przyspieszać, ta osoba widziała, jak jej siła nabywcza spada o pięćdziesiąt procent miesięcznie. W pierwszym miesiącu jej dziesięć tysięcy zamieniło się w pięć tysięcy siły nabywczej. W drugim miesiącu w dwa tysiące pięćset. W trzecim w tysiąc dwieście pięćdziesiąt. W ciągu sześciu miesięcy miała mniej niż dwieście dolarów siły nabywczej. Tymczasem ten, kto miał dziesięć tysięcy dolarów odłożonych w twardej walucie, widział, jak jego względna siła nabywcza wzrosła ośmiokrotnie. Nie dlatego, że stał się bogatszy, ale dlatego, że wszyscy inni stali się drastycznie biedniejsi. To nie jest opinia. To arytmetyka złożona, działająca wstecz. Teraz część, która irytuje. Nie zarabia się pieniędzy w kryzysach, będąc dobrym. Większość chce czuć się moralnie lepsza, więc stoi z boku i patrzy, jak sprytni bogacą się. Warren i ja nigdy nie udawaliśmy, że inwestowanie to działalność charytatywna. Jeśli wenezuelski przedsiębiorca desperacko potrzebuje sprzedać swoją fabrykę za dziesięć procent wartości, aby zdobyć dolary i opuścić kraj, masz dwa wyjścia. Kupić i zachować biznes, albo pozwolić, aby fabryka została splądrowana i zniszczona. Większość wybiera trzecią opcję. Nic nie robić i narzekać później. Nazywają to czystym sumieniem, ja nazywam to tchórzostwem przebranym za cnotę. Oto czego ludzie nie widzą. Kiedy kupujesz fabrykę za dziesięć procent wartości rynkowej sprzed kryzysu, nie wykorzystujesz nikogo. Dostarczasz pilny, płynny kapitał komuś, kto go desperacko potrzebuje. Bez twojej oferty przedsiębiorca nie miałby dolarów na wyjazd. Fabryka zostałaby splądrowana lub skonfiskowana. Pracownicy straciliby pracę. Ty kupujesz biznes, utrzymujesz działalność, zachowujesz miejsca pracy i tak czerpiesz z tego zysk.
Większość uważa to za niemoralne. Ja widzę to jako jedyną rzecz, która zapobiega całkowitej destrukcji. Różnica polega na tym, że masz odwagę zrobić to, co trzeba, gdy inni są sparaliżowani strachem lub fałszywą moralnością. Hiperinflacja jest jak pożar lasu. Spala wszystko, co słabe i pozostawia tylko to, co się opiera. Większość trzymała oszczędności w boliwarach, lokalnych kontach bankowych, wenezuelskich obligacjach rządowych. Wszystko obróciło się w proch. Zdyscyplinowani mieli prawdziwą dywersyfikację. Nieruchomości fizyczne, metale szlachetne, twarde waluty, firmy generujące przepływy pieniężne w dolarach. Gdybyś w roku dwa tysiące piętnastym miał odłożone dziesięć tysięcy dolarów i wiedział, gdzie szukać, mógłbyś kupić udziały w solidnych wenezuelskich firmach za ułamek wartości księgowej. Wielu dokładnie tak zrobiło. Większość nigdy nie wiedziała, że taka okazja istniała, ponieważ była zajęta przetrwaniem. Przygotowani byli zajęci kupowaniem. Pozwól, że podam ci prawdziwy przykład, który Warren i ja razem analizowaliśmy. Znaliśmy operatora, który w roku dwa tysiące szesnastym miał odłożone trzydzieści tysięcy dolarów. Nie był miliarderem. Był to zwykły człowiek, który po prostu rozumiał podstawy. Nie ufać populistycznym rządom, utrzymywać rezerwy w aktywach, których nie można drukować, mieć cierpliwość, aby czekać na oczywiste okazje. Kiedy wenezuelski kryzys przyspieszył, zaczął kupować udziały w firmach zajmujących się dystrybucją żywności. Firmach, które wciąż miały funkcjonalne operacje, ale desperacko potrzebowały kapitału w dolarach. Płacił średnio piętnaście centów za każdego dolara wartości księgowej. W ciągu trzech lat, gdy sytuacja zaczęła się marginalnie stabilizować, te udziały były warte siedem razy więcej, niż za nie zapłacił. Zmienił trzydzieści tysięcy w dwieście dziesięć tysięcy. Większość nazwałaby to szczęściem. Ja nazywam to odrobieniem pracy domowej i działaniem, gdy inni byli zbyt przestraszeni, by się ruszyć. Oto kolejna brutalna prawda. Kryzysy gospodarcze to testy finansowego I Q zarządzane przez rzeczywistość. Wenezuela przetestowała, kto rozumie odwrócone oprocentowanie złożone. Jeśli masz sto tysięcy dolarów, a lokalna waluta traci pięćdziesiąt procent wartości miesięcznie, każdy miesiąc, w którym zwlekasz z zakupem realnych aktywów, twoja względna siła nabywcza podwaja się. W ciągu sześciu miesięcy możesz kupić osiem razy więcej aktywów niż na początku. Większość nie dokonała tych obliczeń. Była zajęta narzekaniem na niesprawiedliwość. Matematycy byli zajęci pomnażaniem kapitału. Warren i ja zbudowaliśmy fortuny, stosując tę logikę w dziesiątkach kryzysów na przestrzeni dekad. Nie wynaleźliśmy ognia. Po prostu nie byliśmy na tyle głupi, by się w nim spalić.
Zróbmy kolejną pełną kalkulację, której większość nigdy nie robi. Weźmy nieruchomość komercyjną w Caracas, która w roku dwa tysiące czternastym generowała trzy tysiące dolarów miesięcznego dochodu z wynajmu. Wartość rynkowa wynosiła sześćset tysięcy dolarów. Stopa zwrotu sześć procent rocznie. Nic nadzwyczajnego. Kiedy kryzys przyspieszył w roku dwa tysiące siedemnastym, właściciel potrzebował kapitału, aby emigrować. Wystawił budynek na sprzedaż za osiemdziesiąt tysięcy dolarów. osiemdziesiąt sześć procent zniżki. Ale oto szczegół. Nieruchomość nadal generowała dochód, ponieważ miała najemców płacących w dolarach, międzynarodowe firmy, które nie mogły wyjechać. Więc kupujesz za osiemdziesiąt tysięcy i nadal otrzymujesz trzy tysiące miesięcznie. To czterdzieści pięć procent rocznego zwrotu. W mniej niż trzy lata odzyskujesz całą inwestycję. Potem to czysty zysk. A gdy kraj w końcu się stabilizuje, nawet częściowo, nieruchomość ponownie jest warta trzysta, czterysta tysięcy. Większość nigdy nie widziała tej okazji, ponieważ patrzyła na nagłówki gazet zamiast wykonywać podstawowe obliczenia. I oto część, której nikt nie chce omawiać. Kto najbardziej korzysta z tych okazji? To nie są międzynarodowi miliarderzy. To przygotowani lokalni mieszkańcy. Wenezuelczycy, którzy mieli odłożone dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy dolarów i działali, gdy wszyscy inni panikowali. Znam dziesiątki takich przypadków. Ludzie, którzy wyszli z klasy średniej i zbudowali prawdziwy majątek, ponieważ zrozumieli, że kryzysy to momenty masowego transferu bogactwa, a ty wybierasz, po której stronie chcesz być. Większość wybiera bycie ofiarą. Wolni wybierają bycie kupującymi. Wenezuelska klasa średnia popełniła wszystkie błędy, jakie widziałem u amerykańskiej klasy średniej, tylko w przyspieszonym tempie. Ufali ślepo rządowi, trzymali wszystko w lokalnych bankach. Uważali, że kryzys jest tymczasowy. Czekali na pomoc zewnętrzną. Większość wierzy, że ktoś ich uratuje. Wolni wiedzą, że zbawienie to indywidualna odpowiedzialność. Jeśli to czytasz i myślisz, że nigdy nie przeżyjesz takiego kryzysu, jesteś dokładnie tym typem osoby, jakim jest większość, nieprzygotowany i pewny siebie. Kryzysy nie pytają, czy jesteś gotowy. Po prostu przychodzą i redystrybuują bogactwo. Czy będziesz w grupie, która traci, czy w grupie, która otrzymuje? Pozwól, że pokażę ci różnicę między myśleniem większości a myśleniem tych, którzy przetrwają kryzysy.
Większość widzi nadchodzącą inflację i myśli, muszę szybko wydać, zanim pieniądze stracą wartość. Kupują dobra konsumpcyjne, elektronikę, rzeczy, które tracą na wartości. Zdyscyplinowani robią coś przeciwnego. Zamieniają słabą walutę na aktywa, które zachowują lub zwiększają wartość. Złoto, strategiczne nieruchomości, udziały w kluczowych biznesach, twarde waluty. Warren i ja rozmawialiśmy o tym dziesiątki razy na przestrzeni dekad. Większość działa pod wpływem emocji, przygotowani działają z zimną logiką. Oto zasada, której nauczyłem się, obserwując siedem poważnych kryzysów gospodarczych. Moment największych możliwości jest dokładnie wtedy, gdy strach osiąga szczyt. W Wenezueli między rokiem dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące osiemnastym, kiedy inflacja przyspieszała wykładniczo, a nagłówki były apokaliptyczne, wtedy dostępne były najlepsze okazje. Większość czytała wiadomości i myślała, muszę trzymać się od tego z daleka. Inteligentni czytali te same wiadomości i myśleli, muszę dokładnie zrozumieć, co jest na sprzedaż i za ile. Różnica nie polega na dostępie do informacji, polega na interpretacji informacji. Podam Ci analogię, której używam od dziesięcioleci. Kryzys ekonomiczny jest jak gigantyczna, wymuszona wyprzedaż. Wyobraź sobie dom towarowy, który musi zamknąć się jutro. Wszystko musi zostać sprzedane dzisiaj, bez względu na cenę. Płaszcze za tysiąc złotych idą za sto, meble za dziesięć tysięcy idą za tysiąc. Sklep jest zdesperowany. Ty z pieniędzmi w kieszeni możesz spokojnie wybrać, co kupić. Nie wykorzystujesz nikogo. Sklep i tak musi sprzedać. Jesteś po prostu kupującym, który pojawia się, gdy jest potrzebny. Większość czuje litość i przechodzi obok. Sprytni ładują ciężarówkę i sprzedają później, albo po prostu używają przez dziesięciolecia. Hiperinflacja działa dokładnie tak samo, tylko na skalę krajową. I oto najczęstszy błąd, jaki popełnia większość. Myślą, że kryzysy gospodarcze niszczą możliwości biznesowe. Błąd. Kryzysy niszczą źle zarządzane biznesy i tworzą możliwości dla dobrze zarządzanych. Podczas kryzysu wenezuelskiego prosperowały firmy działające w dolarach, posiadające międzynarodowe łańcuchy dostaw i zaspokajające podstawowe potrzeby. Dystrybutorzy importowanej żywności, apteki z zapasami w twardej walucie, dostawcy podstawowych usług. Gdybyś miał kapitał i wiedział, gdzie go alokować, mógłbyś kupić udziały w tych biznesach za ułamek wartości i obserwować, jak ich przychody mnożą się, podczas gdy źle przygotowani konkurenci bankrutowali. Pozwól, że powiem coś jasno. Nie mówię, żebyś wykorzystywał ludzką desperację. Mówię, że desperacja tworzy realne możliwości ekonomiczne, a udawanie, że ich nie ma, nie czyni cię moralnie lepszym, czyni cię biedniejszym.
Większość myli bezczynność z etyką. Kupowanie nieruchomości po cenie rynkowej w kryzysie i utrzymywanie jej produktywności jest bardziej etyczne niż pozwolenie na jej przejęcie przez przestępców lub zniszczenie. Dostarczanie kapitału w dolarach dławionym firmom zachowuje miejsca pracy. Różnica polega na tym, że na tym zyskujesz. I oto, czego się nauczyłem. Zysk nie jest grzechem. Jest konsekwencją prawidłowych decyzji w momentach, gdy większość podejmuje błędne decyzje. Oto kolejna brutalna matematyka, którą niewielu oblicza. Podczas hiperinflacji dług w walucie lokalnej jest niszczony tak szybko, jak oszczędności. Jeśli w roku dwa tysiące piętnastym byłeś winien sto tysięcy boliwarów, a waluta traci dziewięćdziesiąt dziewięć procent wartości w ciągu dwóch lat, twój rzeczywisty dług zamienia się w tysiąc boliwarów siły nabywczej. Możesz go spłacić w całości równowartością jednego posiłku. Większość Wenezuelczyków nie miała dużego długu, ponieważ system kredytowy załamał się wcześnie, ale ci, którzy mieli hipotekę w boliwarach, widzieli, jak dług znika w proch, podczas gdy oni zachowywali nieruchomość. To jest oprocentowanie złożone działające na twoją korzyść w ekstremalny sposób. Większość nie rozumie, że poważna inflacja to koszmar dla wierzycieli i marzenie dla dłużników, pod warunkiem, że jesteś w stanie utrzymać dochody w twardej walucie. Warren i ja wielokrotnie omawialiśmy tę zasadę. Poważne kryzysy całkowicie reorganizują hierarchię ekonomiczną. Ci, którzy byli bogaci w aktywa papierowe, stają się biedni. Ci, którzy mieli aktywa realne i twardą walutę, stają się relatywnie bogaci. Nie chodzi o to, czy się zasługuje, czy nie. Chodzi o zrozumienie, że gra się zmieniła i szybkie dostosowanie się. Większość potrzebuje dwóch, trzech lat, aby zdać sobie sprawę, że zasady się zmieniły. Kiedy w końcu to zrozumieją, już wszystko stracili. Szybcy zdają sobie sprawę w ciągu pierwszych sześciu miesięcy i działają zdecydowanie. Pozwól, że opowiem Ci o innym schemacie, który zaobserwowałem w Wenezueli i we wszystkich podobnych kryzysach. W początkowych stadiach większość zaprzecza, że to prawdziwy kryzys. Mówią, że to tymczasowe, że rząd to rozwiąże, że to tylko kwestia czasu. To zaprzeczenie kosztuje lata przygotowań. Kiedy kryzys staje się niezaprzeczalny, wpadają w panikę. Sprzedają wszystko za cenę, jaką mogą uzyskać, zdesperowani, by mieć płynność. Ta panika przenosi ogromne bogactwo na tych, którzy byli przygotowani. W końcu, gdy opadnie kurz, większość pogrąża się w rezygnacji i akceptuje nową, biedną rzeczywistość. Zdyscyplinowani przechodzą przez wszystkie trzy fazy, metodycznie kupując i wychodzą z drugiej strony z wielokrotnością bogactwa, które mieli wcześniej.
Porozmawiajmy o prawdziwej dywersyfikacji, a nie o bzdurach, w które wierzy większość. Większość myśli, że dywersyfikacja to posiadanie konta bieżącego, oszczędnościowego i jakiejś inwestycji w lokalny fundusz. Wszystko denominowane w tej samej walucie, wszystko podlegające temu samemu rządowi, wszystko w tym samym kraju. To nie jest dywersyfikacja, to ukryta koncentracja. Prawdziwa dywersyfikacja to posiadanie kapitału w wielu walutach, wielu jurysdykcjach, wielu klasach aktywów. Fizyczne złoto przechowywane poza krajem, nieruchomości na stabilnych rynkach, udziały w firmach generujących międzynarodowe przepływy pieniężne, rezerwy w dolarach, euro, frankach szwajcarskich. Kiedy Wenezuela upadła, ci, którzy mieli taką dywersyfikację, po prostu przenosili kapitał i żyli normalnie. Ci, którzy mieli wszystko w boliwarach i lokalnych aktywach, widzieli, jak wiek pracy rodzinnej wyparowuje. I oto coś, czego większość nigdy nie bierze pod uwagę. Szybkość ma wykładnicze znaczenie w kryzysach. Jeśli zauważysz, że hiperinflacja zaczyna się i działasz w ciągu pierwszych trzech miesięcy, chronisz dziewięćdziesiąt pięć procent majątku. Jeśli zwlekasz rok, aby zadziałać, chronisz pięćdziesiąt procent. Jeśli zwlekasz dwa lata, chronisz dziesięć procent.